Ja osobiście bardzo się cieszę, że mogłam wziąć udział w tak fantastycznym projekcie, co dla mnie jest bardzo istotne i zawsze podkreślałam, ceramika jest kobietą, więc nie mogło ceramiki zabraknąć w takim projekcie, który jest o kobietach, dla kobiet i co bardzo ważne, ten projekt buduje poczucie wartości w każdej z nas, przypomina nam o bardzo ważnych rzeczach i uważam, że to, czego być może tutaj od razu nie widać, jeżeli chodzi o cel tego projektu, to to, żeby każda z nas mogła po prostu zwyczajnie o siebie zadbać, zatroszczyć. To bardzo ważne. Dlaczego? Bo troskę mamy wpisaną w jedną z naszych wartości. I to, żeby się o siebie również zatroszczyć, bo pamiętajmy, że my kobiety niestety mamy tak, że troszczymy się o wszystkich. O dzieci, o męża, o rodziców, o wszystkich dookoła. Często zapominamy o sobie. I dlatego chciałabym, żebyśmy zatroszczyły się o siebie. Odwaga i zaufanie do własnej intuicji. A, drogie kobiety, mamy coś fantastycznego. Dostałyśmy to od Stwórcy, nazywa się intuicja. I zwykle ona się nie myli. My często przygłuszamy gdzieś ten głos intuicji, a pewnie sobie bym z tym nie dała rady, nie, jestem za słaba, to trzeba to, tamto, siamto, wamto, na pewno sobie nie poradzę. Odwaga i zaufanie do własnej intuicji. My gdzieś pod skórą wiemy, co jest dla nas dobre, czego pragniemy i co nas uszczęśliwi. Wiara i odwaga, nie bójmy się. Mało tego, nawet jak się potkniemy, nawet jeżeli się wywalimy, warto się podnieść i dalej iść. I dalej iść, krótko mówiąc, w tym kierunku, który czujemy. To jest coś niesamowitego. Dla mnie to jest osobiście magiczne, że my kobiety wiemy, że okej, to jest dobre dla mnie, a to nie. I jeżeli ktoś mnie zmusza do tego, żebym robiła to, czego nie chcę, co jest dla mnie złe, niedobre, nie czuję tego, no to nie, po prostu to nie. Idźmy tą drogą, którą wierzymy, którą czujemy, że to jest właśnie to. Słuchajcie, dziękuję, że mogłam tutaj dzisiaj być, pracować z tak fantastycznym zespołem, pełnym zaangażowania, wiary w to, co robi. Jest tutaj taka energia, która trochę przypomina mi energię w Ceramice Paradyż, gdzie ludzie się ze sobą dogadują i lubią ze sobą pracować. To też widać w tym zespole, także serdecznie gratuluję i cieszę się, że mogłam dzisiaj tutaj z Wami być, a tym bardziej, że cel jest bardzo szczytny, także dziękuję wszystkim serdecznie za te wyjątkowe chwile.